Elo, elo, z tej strony Gmeł95 i zapraszam do dawania łapek w górę sobie, polecajcie mi kanał i zagramy sobie 1 na 1 z Efekiem. Przywitaj się.
Siema.
A i tu zobaczymy, jakie mamy skille. Z tego co wiem, to kolega jest wyższą rangi, więc...
Nie, ja jestem rankedem. Gdzie jesteś? O ja pierdzielę!
A ty wiesz, ja cię widziałem, jak ty przechodziłeś i tylko czekałem.
<laughs>
Miałem nadzieję, że ty na dole będziesz. Ja
Jak ja się <laughs> zesrałem.
Tak, i dostałem heada.
<laughs> No takie patrzę na to, nagle tak patrzysz i odkijem.
Bo ja tak patrzyłem i dałem celownik na dół, czy ty na dole nie będziesz, a ty raptem na górze byłeś. Cały czas.
Mhm. No niestety. Tak się dzieje. Co to takie skupienie? Odzywaj się trochę. <laughs> A nie skupienie. Kurde.
Widzisz? No bo potem długo nie wychodziłeś, to się domyśliłem, że plecy zrobisz.
Ej. Aj, masz teraz mojego kałacha.
Oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam. Tak.
No odzywaj się i ty plecy robisz.
<laughs> Co? A co, nie można?
No nie, można, można.
<laughs> Siema.
Aha.
<laughs>
Kurwa, ale dałem mu jak ja zagrałem.
Ja takie, idę sobie na cichacza, takie, nic się nie dzieje i tu nagle spadasz mi na ten.
Ja w ogóle gry nie słyszę tutaj jakoś. Ja już chyba wyciszyłem. Bo w ogóle ciebie... Nie no, mam wyciszoną grę mocno. Fuck.
Ja już myślałem 4A4.
Dźwięki.
Jakie dynki?
Ale głośno. Dobra.
Co?
Miałem mocno wyciszone tutaj.
Get ready. This is a free fire zone.
Gdzie ty jesteś? <laughs>
Czy ty... Co? <laughs> Kurde. <laughs>
Ja muszę wyciszyć.
A, próbowałeś, ale coś ci nie siadło. <laughs>
Tak. Widzicie, moi drodzy, i tak to przegramy.
Ale ja nie jestem jakoś tam dobry.
Ale ja jestem taki słaby.
Niestety.
Gdzie ty jesteś?
Ja no, gdzie ty jesteś?
Ty mnie nie widzisz?
Nie. Przecież dawno będę się strzelił. Powiem tyle, raz widziałem kawałek twojej broni. Nie, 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 nie.
Nie, jak tylko? Ja pierdolę.
<laughs> Strzelanie przez ścianę.
Jakby co? Z respa można strzelać akurat.
Co?
Tam gdzie ja stałem, to można strzelać akurat.
Dobra.
Tylko tam przez te na górze szyby nie można.
Znaczy...
Let's do this and get back in time for chow.
Kurwa. Przez drzwi też można, jakby co. Te na górze.
Ja wiem.
Jakby to są jakieś zasady, czy co? Czy o co chodzi?
Nie no, tylko mu podpowiadam.
<laughs> Ty mi podpowiadasz? Ja 700 godzin w tej grze.
Ała. Ja cię słyszałem, jak ty skakałeś obok mnie. Słyszałem cię.
Jak
A cię jak ty biegłeś. Nie wierzę.
<laughs> Wiesz, gdzie jeszcze przed tą rundą, co teraz było?
No.
Rzuciłeś najda wtedy. Ja byłem tam u dołu, a ty rzuciłeś tam u góry najda.
Ale nie. Ja nie rzuciłem na górze nic.
Znaczy chodzi mi w poprzedniej, jeszcze przed tą, co była teraz.
A.
To rzuciłeś najda.
No tak.
A ja tam byłem u dołu i czekałem, aż ten. Aż, no. Wiesz.
Wiem, wiem.
Gdzie ty się kryjesz?
Ja jestem tylko amatorem. Słyszałem cię i kurwa, czemu ja się odwróciłem akurat. Tak spanikowałem. Nie jestem taki słaby.
<laughs> Nie, no. Raz ci się udało zabić.
Ta, do jednego wygrasz.
Nie no. Bez przesady.
Nie no, słaby jestem.
Ha, nie udało się. <laughs> Ja cię słyszałem. Ja tak specjalnie biegłem.
Ale ja cię widziałem, jak ty biegłeś dookoła. Dlatego ja stałem.
No wiem. A będę trochę taki. <laughs> Kupię fajną broń. Cześć.
<laughs> Ja pierdolę, tylko dwa strzały dostałeś. Mówię, ja to dobra, do dwóch przegram.
Szkoda mi broni, co nie? A tak to bym cię zraszował tak fajnie. A, nie trafiłem. Ty nie wymieniłeś tej broni?
Nie, nie chciałem.
No okej. No ale widzisz, nie przegrasz 8 do 3. Znaczy no, 8 do 2.
Do trzech najwyżej.
We are good to go.
Kurwa mać.
Teraz akurat nie dawałem fory.
Wiem, ale cię, bo i tak biegłeś.
Ja cię słyszałem cały czas.
No ja wiem, ja ciebie też. Dlatego się zatrzymałem.
Ja mam tylko 3 przejścia, ty masz więcej. Więc to jest taki minus. Serio mam tylko 400 FPS-ów? A w sumie i tak starczy, bo mam 280 Hz monitor, więc i tak wystarczy. Cześć. A, w sumie to nie. Co ja się będę wpierdzielił. Aj. <laughs> Czemu ty tak obeszłeś zamiast wejść tymi wentami?
Jeszcze raz?
Czemu ty nie weszłeś wentami? Miałeś lepiej.
A ja chciałem tędy i tak. Dobra, przypadkowo cię zabiłem.
No, ja tapowałem, ale tylko 10 HP ci zająłem. Dobra, to co, mam się nie bawić, czy nadal mam się bawić?
Nie, graj normalnie, najwyżej co, pokażę, jaki słaby jestem, a ty dobry. No weź, ja całe życie grałem w 1.6, tak naprawdę, więc.
No ja też. Spójrz za siebie. Jeszcze raz.
Ta, ty to jesteś, co?
<laughs>
Kurwa.
Słyszałem ciebie i tylko cię tak bejtowałem.
Wiem, bo ty jak się odezwałeś, żebym się spojrzał, to ja tam patrzyłem. Ale tam.
Dobrze się idzie.
Tak. Ja już widzę, kolega będzie w pracy, on się chwalił. Się śmiał.
Co? Czy tam? Tam się doskoczyć?
Tak. No spokojnie, nie wiedziałeś?
Nie. Dzięki, że mi powiedziałeś.
<laughs> Spoko. Gramy uczciwie i tak słaby jestem, więc. Dobra, chuj. Teraz ja to przegrywam.
No. Przegrywasz, a co? A to przynajmniej zrobię, że twój kolega miał fajnie.
No, tylko dwa. Nie no, mój kolega się będzie śmiał, że ja przegrywam po prostu.
Ty tylko dziewiątkę kupiłeś? Jo, dziękuję. Nie wiedziałem, że taki fajny prezent mi kupi.
Spoko. Kurwa, i nie ma nawet.
Wiesz, że Kevlara się zawsze kupuje na początku.
Wiem, ale ja tak się nie bawię po prostu. Co będzie, to będzie.
Nie no, zawsze się kupuje, bo to jest takie... Wiesz. O!
W końcu.
W końcu.
Kurwa.
Dobra. To co? Kręcimy.
Together we can do this.
Kurwa, wiedziałem, że ty tu wejdziesz.
No wiem, specjalnie.
Mówię, że wiedziałem. Ale że ty...
Tak, ale ja specjalnie tak sobie głośno byłem.
Ale ja stałem tak cały czas i tylko wiesz, czekałem na ciebie.
<laughs>
No i kurwa, tylko jeden strzał. Nie wiem, czasami przy tarzełkę tak trzęsie, że nawet jakby stał...
Stresik. Stresik.
No niestety ja tak mam, że nawet jak ty byś stał nieruchomo i bym cię w głowę wycelował, to bym nie trafił. I niestety już to nawet na jakimś filmiku, na filmiku tak pokazałem, że na daście.
<laughs> Też tak ma.
Kolej sobie stoi, on jest w ogóle z AWP czy ze scoutem skupiony, a ja do niego strzelam i kurwa nic.
No. No. Wiesz, ja sam gram na te. Na Globale, Supreme i Lemy, co nie?
No, no, no.
No to wiesz.
No to inaczej, a ja taki silver.
No.
I to widać.
Serio ty cały czas tam kampiłeś?
Nie. A ty no, stałem na respie i czekałem i poszedłem. Powiedziałem, że ty tam pójdziesz. Ale to był lucky.
Skończyły się zabawy.
Ja myślałem, że ty będziesz gdzieś na dole, a ty... Jak ja bym się nie skupił, to cię nie widziałem tak naprawdę. Jakbyś patrzył w moją stronę, to bym cię nie widział.
<laughs> Cześć! Cześć, jak tam życie mija?
Kurwa.
Ej, co jest? Nagle guma nagle zaczęła mi się ściągać.
Ej, co jest?
Guma mi się nagle zaczęła ściągać. No nie, to, tak nie może być.
Ojejku.
Się rozwalam jeszcze Silvera.
Ale to za akcja była, ja już tak tylko full auto dawałem, jak ty wyskoczyłeś.
Gdzie ty jesteś?
W fajnym miejscu.
Chyba wiem gdzie.
Gdzie?
Kampisz pewnie na longu.
Nie. Nie udało ci się. <laughs> Jakie to ma celność, kurwa? Jaką to ma celność? Jaką to ma gówno celność? Z tego się nie da grać.
A co ty miałeś?
<laughs> Miałem MP9. To jest największe gówno, jakim grałem.
Let's go, let's go. I'm throwing a flashbang.
Pierdolę to.
I'm throwing a grenade.
Coś się idzie plecy.
No ja pilnuję pleców.
Mhm. Ciekawe.
Jak ja to zginę.
Dostałem za 88.
No właśnie.
Mam 12 HP.
Ja mam 100.
No. Nie! Nie!
Ja ci powiem tak. Mi się wydawało, że ja ciebie widziałem twoją głowę. Słuchaj. Wydawało mi się, że widziałem twoją głowę i ja szedłem do drzwi, bo mi się wydawało, że ona jakby przechodziła.
Ja! To nie jest mój dzień, to nie jest mój dzień! To nie jest mój dzień!
O kurwa, jak ładnie, easy, ładnie. O, nawet nick zmieniłeś, widzę.
Znaczy, team zmieniłem.
No tak, tak, tak.
Bo się zdenerwowałem. Ja musimy to od początku zrobić. Jeszcze jeden.
Together. Throwing smoke.
A.
Serio, wabik rzuciłeś.
Kurwa, się zastanawiałem, czy ty będziesz tutaj czekał, czy nie.
<laughs> Ja, to nie jest mój dzień. Ja nie rozwalam Silvera, jak to jest możliwe?
No widzicie, moi drodzy, jak mi się kolega daje. Wiesz, że jestem Silverem, to mi się daje po prostu. Trzeba takomu honor oddać.
O nie, nie przejdziesz sobie tędy, kochaniutki.
Ty tam byłeś, kurwa, ja tylko widzę granat taki się odwróciłem.
<laughs> Ja cię widziałem. Jak wtedy, jak tam rzuciłem tego, no, tego Mołotowa, to tam zaskoczyłem i ty zacząłeś plantować, więc nie słyszałeś.
No. No, no. Aha.
I tak widzę, że tam przechodzisz, więc tam nejda rzuciłem.
Ładnie. Okej, moi drodzy.
Dobra, to co? Jeszcze raz?
Jo, na tym kończymy odcinek.
<laughs>
No widzieliście, nam się dał. Widzimy się. Dobra, nie ma co i tak przegramy kolejny mecz. Więc moi drodzy, dajcie łapkę w górę, suby i trzymajcie się. Elo.